No need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was u Jenny i u Eli. Tak, miały być speed buildy dzisiaj, ale będzie pewnie w weekend, bo nagrywałam go przed chwilą i no oczywiście zapomniałam zapisać i po godzinie nagrywania gra mi się wyłączyła i cały speed build <laughs> przepadł. Także no nagrany niby jest, ale no zbudowany nie jest i bym musiała i tak wszystko od nowa to zrobić, żeby go dalej kontynuować, powiedzmy. No więc jednak sobie go dzisiaj już darowałam i postanowiłam nagrać wam Jennę i Ellie, więc mam nadzieję, że się nie obrazicie. Także <laughs> kliknijcie łapkę w górę, jeżeli spodobał wam się odcinek. Dajcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie, piszcie komentarze, komentarze. Teraz takie fajna jest funkcja na YouTubie, jak ktoś właśnie dodaje filmiki i pokazuje takie bardziej szczegółowe statystyki filmu, który film z ostatnich 10 dodanych jest najlepiej klikany, oglądany i tak dalej, więc mam nadzieję, że ten będzie <laughs> najlepszy. <laughs> Okej, dobra, słuchajcie. Przechodzimy do dzisiejszego odcinka i no, dzisiaj mamy urodziny Eli, już tak szybko minęło, nie? Dwa odcinki, bo to w sumie już jest trzeci i mamy już urodzinki. Właśnie Jenny robi dla niej torcik, a więc zrobimy torcik i tak, pisaliście mi, żeby wysłać dziewczyny gdzieś na urlop. W sensie jakieś, wiecie, wakacje. No na razie z tą kasą takie skrucho, bo pisaliście też właśnie, że fajnie by było, żeby właśnie Jenny, skoro tą taką popularność trochę buduje popularność, zdobywa, no nie wiem, zdobywa popularność, to żeby właśnie jej kupić ten taki stojak do nagrywania, do takiego, wiecie, tego YouTube'owego, takiego <laughs> tutaj wojaży YouTube'owych w Simsach. Więc to jest fajny pomysł. Ja muszę sprawdzić, ile on kosztuje i zaraz sprawdzę, ile on kosztuje. I fajnie by było, żebyśmy uzbierali te pieniądze właśnie i żeby ona sobie ten stojak, no nie wiem, gdzie ona go postawi, w sumie nie mamy miejsca. <laughs> Nie wiem, zrobimy może sobie jakąś szopkę tutaj gdzieś, postawimy sobie gdzieś tutaj kawałek jakiejś szopy, <laughs> czy cokolwiek tutaj spróbujemy ogarnąć i właśnie, żeby Jenny miała taki swój, powoli zaczęła stworzyć taki swój biznes, bo wiecie, ona teraz nigdzie nie pracuje, niczym się nie zajmuje takim, wiecie, stałym, konkretnym, oprócz tego malowania, ale to bardziej jej hobby. I po prostu będzie potem miała na przykład swój własny taki, powiedzmy, biznes, taką swoją mini firmę, że będzie właśnie tym nagrywała, pisaliście, żeby nagrywała różne poradniki, co jak się robi, co jak się używa, bo w sumie ona zdobywa tą wiedzę non-stop, wiecie, że ona się uczy wszystkiego, majsterkowania i tak dalej, i żeby nagrywała takie różne poradniki.
No i to mi się bardzo podoba. To jest bardzo fajny pomysł, więc ona nie tyle, że będzie artystką, malarką, ale też będzie właśnie takie filmiki tworzyła i to będzie jej sposób na życie i wtedy nie będzie mogła porzucić już te wszystkie <laughs> prace dorywcze. Więc tak, to jest super pomysł i tak właśnie zrobimy. No ale Jenny teraz robi właśnie te ciasto, tort. Postanowiły dziewczyny, że nie będą tutaj spraszać nikogo. Może Jenny zadzwoni po naszą Ala, jak ona? Nalani? Nalani. No może po Akirę? No napisaliście, że fajne geny ma Akira, fajne dzieciaki mogłyby być i że właśnie jakbyśmy pojechali do tam jakieś, pod jakiś namiot czy cokolwiek, to właśnie żebyśmy Akirę ze sobą zabrali. To jest bardzo fajny pomysł, chociaż na te wczasy to pojedziemy sobie za jakiś odcinek albo może dwa, bo byłam ostatnio w Not Sobery na urlopie, więc na razie chcę troszeczkę <laughs> pograć, ale pojedziemy. To też jest bardzo fajny pomysł, dlatego, no mówię, piszcie swoje pomysły, bo jak widzicie, praktycznie <laughs> zawsze z nich skorzystam. No dobra, słuchajcie, ja zaraz tylko jeszcze na ten tort zrobię, ja dam, żeby ona, Jezu, jak to w ogóle brudno, łóżko zepsute, Matko Bosko. Daj świeczki i wiesz co? Napraw. Napraw. Później posprzątaj, żeby w takim brudnym domu <laughs> nie, wiecie, nie świętować. A może w ogóle zrobimy sobie tutaj na podwórku. Na podwórzu. Zdmuchniemy sobie świeczki. O, tutaj coś się dzieje. Ojeja, ojeja. A to może włączę ten, co? Może włączę... O, żeby trochę popryskało, a potem jeszcze tutaj to ogarnę. Słuchajcie, idę do trybu kupowania, zobaczyć, ile kosztuje ten, wiecie, ten stojak. <laughs> Stojak. Okej, mam. To są te stanowiska. Jedno kosztuje 1500, drugie 1600. Więc będziemy zbierać. Mamy 1000, więc no niewiele nam brakuje. Ale już jak widzicie, albo jeszcze <laughs> nie, wydałam już parę groszy i kupiłam klatkę. I jest to klatek kasy chomisiem. I pomyślałam sobie, że będzie to prezent właśnie od Jenny dla Eli. No wiem, że mają trochę mało miejsca, ale właśnie Jenny cały czas, znaczy Eli prosiła cały czas Jenny o jakiegoś zwierzaka. No Jenny za bardzo się na pieska czy kotka nie chciała zbytnio zgodzić, bo wiadomo, troszeczkę mało miejsca w domku, ale na takiego chomisia czemu nie, więc tutaj proszę bardzo prezent dla naszej Eli, chociaż trochę mi było żal wyrzucać ten <laughs> fotel z pokoju, no bo on jest po prostu cudny. Szafkę tą z komputerem też schowałam do wyposażenia. No i ten fotel jest taki piękny i tak mi było go szkoda, ale podejrzewam, że tutaj by się jednak blokowało, jakby on tutaj jeszcze bym go tu wcisnęła. Więc postawiłam go na razie na taras, no nie wiem, czy to dobry pomysł. Dobra, chodź Eli. Obserwuj. No i oczywiście teraz wielki konkurs. Spiszcie jakieś imiona dla naszego nowego członka rodziny. Ja na pewno coś wybiorę od was. Więc piszcie, piszcie koniecznie jakieś imiona. Chodź, zobacz. Czy ja tobie coś kazałam zrobić? Nie, no to ty chodź, zobacz. Obserwuj swojego nowego zwierzaczka. Czemu ty jesteś w ogóle taka słaba?
Coś widziała, albo ktoś coś widział od niej. Ej, chodź tutaj podejdź, co tam wlazłaś? Czy ty możesz tutaj w ogóle wejść i jak coś na przykład... Nie, rozmawiaj, nie skrzykuj, nie skrzykuj, poobserwuj go, zobaczymy, czy możesz tu podejść. Ej, możesz? Możesz, dobra. Myślałam, że ją wywaliło na początku. No dobra, super. <clears throat> Więc mamy, w ogóle z tymi chomikami to są różne śmieszne historie, więc zdmuchnij świeczki, więc będzie ciekawie. No, taki zawsze weselej, co nie? No i dobra, i młoda będzie się trochę uczyła odpowiedzialności, bo wiecie, musi się nim zajmować i tak dalej. Ej, chodź tu, bo twoja siostra ma urodziny, więc wiesz, szkoda byłoby, żeby cię nie było przy tym. No was też by było szkoda, jakby nie było, nie wiem czemu <laughs> wyłączyłam nagrywanie. Okej, słuchajcie, mamy... Eli zmieniła grupę wiekową, ale zobaczymy, co jej się wylosuje. Znawca sztuki. Ej, to by było fajne, bo w sumie po siostrze trochę by miały coś dziewczyny wspólnego. Więc zostawię jej tego znawcę sztuki, jednakże zmienię jej na jakieś inne zainteresowania. Ej, ona jest kreatywna, ona chce mieć, wiecie, takie biznesy. Ej, a chodźcie zrobimy, żeby Eli była przyjaciółką zwierząt i może z czasem by została weterynarzem, bo ona jest geniuszem. Ale chociaż tutaj chce się przyjaźnić ze zwierzętami i wiecie, jak my nie będziemy mieli zwierzątka, to tak... No ale chodźcie, ja bym chciała, żeby ona została weterynarzem, Eli, no. Co wy na to? Znawca sztuki pasuje do niej, żeby miała z siostrą coś i tak. Tak, to jest dobry pomysł. Starsi i mądrzejsi. Zaraz w ogóle pójdziemy do kasa, bo chcę też przebrać Jenny, ale właśnie tak czekałam, aż Eli dorośnie, żeby wiecie, dwa razy tam nie chodzić. No dobra, możecie się poczęstować. Śmiało. No Eli, jesteś już duża, <laughs> duża babka z ciebie i masz chomika na urodziny. Co, <laughs> cieszysz się? Myślę, że na pewno. Okej, słuchajcie, jeszcze Jenny zostawię w spokoju na razie. Jeszcze niech ona sobie ten odcinek przechodzi w tych strojach, które ma, bo zaraz może będzie zima czy coś, to ja jej tak będę przebierała i tak. No tymczasem chciałam wam pokazać Eli. Jest bardzo ładną simką moim zdaniem. Sami spójrzcie. No moim zdaniem bardzo ładna z niej simeczka. Proszę bardzo. Chociaż nie ma piegów jak właśnie Jenny, ale to może byśmy jej dali nawet. Nie wiem, czy ja tutaj w detalach skóry nie mogę jej dać tych piegów. Musiałabym to jakoś zrobić inaczej. No nic, ale no może damy. Dałam jej takie warkoczyki. W sumie ona jeszcze jest nastolatką, więc wiecie, nic poważniejszego takiego jej tutaj nie robiłam, czy makijażu, czy coś, to tak nie do końca. Eli, myślę, że Eli ma taki bardziej luźny styl. Jak Jenny lubi, wiecie, sukienki, spódnice, lubi się ładnie ubrać, tak Eli jednak, wiecie, a tam ona, aby jej było wygodnie, aby było jej luźno i żeby się czuła w tym swobodnie. Więc tutaj no ma spódnicę, ale widzicie, trampki, jakaś luźna koszulka.
Wizytowe, no to wiadomo, ma suknię. Chyba ma nawet podobną do Jenny, bo Jenny chyba ma tą samą, tylko z innym nadrukiem, więc tak, to jest jej sukienka. Sportowy strój ma coś takiego. Do snu ma też taki o, taki o. I dobra, tutaj ma na imprezę coś takiego, no tutaj ma sukienkę. Do pływania ma taki ostrój. A na ciepłe dni ma ten kombinezon. A na zimę ma coś takiego, chociaż jeszcze tego nie widziała Jenny, więc nie wiem, czy jak zima przyjdzie, to Jenny pozwoli jej latać z takim gołym brzuchem. No ale ma na razie ma taki strój. Więc tak się prezentuje nasza Ellie. Wydaje mi się, że jest naprawdę fajną, fajną simką. Okej, dobra. Dziewczyny tutaj sobie zjedzą na szybko tort. Weź zjedz, ty jesz ten kawałek, czy co ty robisz z nim? Ktoś nie odpisał mi na SMS, a minęła już ponad godzina. Wysłać kolejną wiadomość? Tak, może przegapił następną, okej. Dobra, jecie sobie dziewczyny, to sobie jedzcie. Bo ja bym chciała, żeby one poszły, wiecie co? Na festiwal miłości. Czemu nie? Niech się wybiorą. Jest sobota, już Ellie jest troszeczkę większa, <laughs> więc mogą się wybrać. Bo tam też można obrazy malować, więc myślę, że się wybierzemy. No i weźmiemy ze sobą Akirę, skoro jest to festiwal miłości. No nie, jak gdzieś się wybrać, to deszcz pada, no trudno. A wiesz co, ty tutaj sobie z Akirą, słuchaj, po prostu, wiesz, narzekaj na deszcz mu, to na pewno. A ty, młoda damo, nie oddalaj się zbyt daleko, ale o, możesz sobie tutaj coś kupić sobie, na przykład obiekt jakiś festiwalowy. Możesz sobie zamówić jedzenie, o, na przykład ramen spróbować, to chyba będziesz umiała później go gotować. Jeju, czemu pada deszcz, jak na złość. O, co byś chciała sobie kupić? Kup sobie bańki mydlane, wiesz, bo to chyba najtańsze, nie, zimno. O, śnieżną kulę sobie kup. Kup sobie te dwie rzeczy. Czy wy możecie razem z Akirą? Nalej herbatkę z kwiatami wiśni razem. Nalej herbatkę. No to nalejcie herbatkę, tak, to jest dobry pomysł. No ale pogoda nam się nie udała zbytnio. Czekajcie, ja chcę zobaczyć. No właśnie, jesień już za pasem, więc dziewczyny niedługo i tak trzeba będzie przebierać, więc ja to zrobię oczywiście. O co możemy swatkę zapytać? W sferze uczuciowej, o wow. No w sumie nie możemy jeszcze z nią pogadać o Akirze, bo nie znamy się z nim jeszcze na takiej strefie, że tak powiem. Ty też byś coś zjadła, bo ja bym chciała, żebyś ty się na przykład... Nie, to chyba jest niebezpieczne, co nie? Te z rozdymki, bo można umrzeć, czy mi się wydaje. Też zjedz ramen. Fajnie, jak będziesz umiała to gotować. Także zjedzcie sobie dziewczyny ramen, będziecie potem gotować nam. Ale gdzie jest Akira? Halo. Chociaż w sumie... Myślałam, że to Akira i podrywa kogoś tam tutaj nam. Ty będziesz sobie obraz skłaniający do flirtowania. Myślę, że taki musisz narysować. A nasza Eli, co ci jest w ogóle? Jesteś śpiąca, pada deszcz i ogólnie słabo, tak? Okej. Dobra, gdzie jest nasza Kira? Ogólnie to uciekł gdzieś w piździec, <laughs> że tak powiem. Uciekł gdzieś, no nie wiem, więc będziemy musieli tutaj coś... Tutaj w ogóle jest fajna opcja tego wzięcia ślubu na festiwalu, to też jest spoko.
No Akira gdzieś tam się skrył. Chociaż w sumie tu jest... A nie, tu jest Akira, więc dawaj, chodź, pogadaj z nim trochę. I tutaj przynajmniej nie pada. Więc ty jako siostra młodsza będziesz taką trochę swatką i wiesz, będziesz go podpytywać o różne sfery, wiecie. <laughs> No i mamy niedzielę. Dziewczynki już sobie wstały. Znaczy w sumie Eli to wstała na razie i myślę, że da przysmak swojemu tuptusiowi. <laughs> I tak, tutaj by się przydało troszeczkę posprzątać, więc myślę, że ona to zrobi, póki jeszcze nasza Jenny śpi i ogólnie popsuło jej się znowu. Dobra, ale jak ona wstanie, to zrobi sobie siku i skorzysta. Zrobi sobie siku i skorzysta, umyje się. Może ty wyrzucisz zepsute jedzenie, może ty podasz śniadanie, co ty na to? Jajka na toście na przykład. Tak wiesz, a co ty tutaj chcesz? Co? Jak to barabara w krzakach? Toś ty masz dopiero, nie wiem, 15 lat, kobieto, opanuj się. No nie wiem, ile ona ma w sumie. Jak jest nastolatką Sim, to ile może mieć lat? Dajcie znać. <laughs> Dajcie znać. Okej, dobra. Patrzcie, jaka co? No dobra, niezła jest. Na razie do tych chłopa nie masz nawet. Dobra, okej. A ty sobie sikasz i ty zrobiłaś te żarcie, czy wzięłaś... Nie, ty sprzątasz. Najlepsze... A, no dobra, dzięki, dzięki. Kolego, ty będziesz dopiero gotowała, okej. A ty będziesz ciasto żarła na śniadanie, no to niezła jesteś. Także myślę, że powinnaś wiesz co zrobić? Podlać teren, opryskać przeciwko owadom, odchwaszczać i potem sprzedać. Za karę, że jesz tort na śniadanie. Mhm. Gdy twoja siostra tutaj będzie, o, pichcić sobie pięknie jajka na toście. No, tak. Właśnie o to. Oż, kurde bele, pożar, jaki pożar, ugaś. O, mamy nawet alarm? Nawet nie wiedziałam. Uciekaj! <laughs> O, 1400 dostaliśmy, ła! Ale faza, ale i tak nas nie stać na kuchenkę. Super, super, super. A tego w ogóle nie możemy wymienić? Super. Sprzątnij podłogę teraz. Dobra, więcej jajek nie będziesz gotować. Teraz nas nie stać na kuchenkę, wiesz? Czy ona jako nastolatka może iść na pracę dorywczą? Może. No to poszła. Będziesz zarabiać na kuchenkę teraz. No dobra, spędzamy czas w ogrodzie. Ona jakąś tam pracę dorywczą sobie podjęła, w sensie będzie szła o 20, tam coś będzie robiła. Nie wiem, jakąś wieprzowinę będzie po prostu doprawiać i w ogóle. Choć nie wiem, czy to jest dobry pomysł, jak przed chwilą prawie spaliła chatę. No ale tak. No i odrabia lekcję, skończy odrabiać lekcję, to pójdzie zjeść coś i umyć się. No na razie nas nie stać na tą kuchenkę, więc po prostu nie będziemy gotować w kuchence. Będziemy postarali się jakoś to obejść, więc nasze plany o studiu nagraniowym idą znowu w niepamięć. Niestety. Dobra, wiesz co, potem weź jakieś resztki, ty już lepiej nie gotuj.
Potem możesz się pochuśtać dla rozrywki. Akira nas zaprasza do siebie, więc może się przejdziemy, tylko weźmiemy po prostu Eli ze sobą. Co wy na to? Ja myślę, że to jest dobry pomysł. No dobra, jesteśmy u Akira. On ma tam paru tych współlokatorów, z tego co pamiętam. Jesteśmy trochę głodni. Mamy coś w lodówce? Nie mamy. Kurde, bo one nie zdążyły zjeść. No dobra, to wiesz co? Ty możesz sobie zejść tu na dół i zamówić sobie jedzenie. Sajgonki na przykład. Bo czemu nie? A ty tutaj poznaj trochę Akirę. Rozmawiaj o teorii kolorów. Nie wiem, pokaż mu <laughs> zdjęcia. W ogóle te mieszkanie jest przerobione przeze mnie na kanale. Zrobiłam je z modami. Przerobiłam je na mieszkanie z modami, więc jak ktoś jest ciekawy, to zachęcam do sprawdzenia sobie. No dobra, rozmawiaj z nim o zainteresowaniach. Ja myślę, że ona na razie tak nie do końca chce jakoś tam coś więcej, tylko po prostu myślę, że się tutaj po prostu przyjaźnią i tyle. Nie wchodzą zbytnio w jakieś tam relacje romantyczne. No ale dobra, ty też pójdziesz na dół, zjesz, bo bakłażan w sosie słodko-kwaśnym, myślę, że to fajnie brzmi. Dobra, jak tam Eli? Ktoś tu do ciebie idzie chyba, tak? Ktoś do ciebie idzie? Czy nie? Chyba ktoś będzie z tobą gadał, nie wiem czy nie ta. Penny Pizaz. <laughs> Penny chyba będzie z tobą rozmawiała. No dobra. Jak tam? Ty wzięłaś sobie? Wzięłaś, dobra. Proszę sobie konsumować. Jest ogólnie... O, tu jakiś protest? Co tu się dzieje w ogóle? Ktoś coś tu protestuje, jakieś, słuchajcie, rzeczy dziwne. A Penny śpi na tym. <laughs> Na ławce, bo czemu nie? Okej, Ellie poszła do szkoły, a Jenny została w domu. No i oczywiście, jak to Jenny <laughs> ma tutaj u siebie w zwyczaju, bo ona po prostu ogarnia całe tutaj gospodarstwo domowe, robi wszystko w ogrodzie, sprzedaje jakieś rzeczy. Zaraz musimy zrobić pranie, bo dziewczyny narzekają, że mają brudne ubrania, więc musimy to ogarnąć. Czekajcie, bo ona chce sikać, więc myślę, że musimy to też najpierw zrobić. Więc ona się wysika. I co, nie możesz tutaj przyjść do tego? Zaraz zobaczymy, bo coś chyba, no... Trzeba będzie to przenieść, bo ona patrzy, że tutaj chyba jest przyblokowane. Dobra, tu przeniesiemy, zobaczymy, czy tutaj jej się uda.
Halo? Halo, halo? Coś się zacięło? A dobra, tutaj jej zadziałało, więc ona sobie tutaj upierze, zrobi pranie, żeby tutaj nikt nie narzekał i zobaczymy, czy nam się uda jakąś pracę dorywczą znaleźć. Ogólnie ona znowu ma tą gwiazdkę, więc weźmiemy jej to, co miała wcześniej. Także tak. I zobaczymy, czy właśnie jakieś prace dorywcze nam się tutaj pojawią. No i mamy 1500 już, bo ona wczoraj narysowała obraz i dostała za niego 480 simlonów, więc już naprawdę ładnie zarabiamy na nich. Naprawianie telewizora, więc to jest coś w sam raz dla nas, więc myślę, że tutaj się weźmiemy za to, bo to jest też jak najszybciej do zrobienia, więc jak jakieś naprawy, to w sumie dla nas idealnie. Więc może za to się weźmiemy. Tutaj najpierw odzyskamy jeszcze części, żeby wiecie, nic się nie zmarnowało, przecież no nic się nie może zmarnować. O, poczta przyszła, o, rachunki musimy <laughs> zapłacić. Więc raczej na razie dalej nie będziemy mieli kuchenki, więc no cóż, trudno. O, i śmieci trzeba będzie wyrzucić zaraz. Co, idziesz na tą pracę dorywczą? Okej, no to idź. Jak wrócisz, to zapłacisz rachunki. Jeszcze mamy grilla, więc na tym grillu możemy zrobić coś tak powiedzmy na ciepło. Więc zobaczmy, co tutaj możemy zrobić. Pieczone ziemniaki, kulebie, kiełbasa z papryką, stek. Może zrobimy steka, co wy na to? Co ty byś chciała? Zachowuj się przyjaźnie. No spoko, możemy to ogarnąć. A ty? Poproś o radę. No dobra, możesz prosić. Ogólnie musimy niedługo pograbić sobie troszeczkę liście. A więc tak, Jenny poszła robić obiad, więc ty możesz sobie pograbić liście, dlaczego nie? Tu przed domem. Jak zjemy, to właśnie ona sobie odrobi lekcję i ma też jeszcze szkolny projekt, więc ogólnie ma co robić, ale jeszcze zobaczmy, czy nasz tutaj musimy się pobawić chyba z naszym gryzoniem. Ale to może... Uuu, znowu nas zaprasza. Nie, dzisiaj już nie możemy. Znaczy, chodź najpierw na obiad, wiesz? Chodź najpierw na obiad. Zjecie sobie obiad i wtedy spokojnie pójdziesz do gryzonia. <laughs> Pójdziesz do gryzonia i się zajmiesz nim, bo on jest jakiś smutny, patrzcie. Uwaga i aktywność niska. Dobra, schowajmy steka do lodówki. W ogóle dawno nic nie piekliśmy, może byśmy coś upiekły? Nie grab tych liści, zjedz spokojnie, naprawdę, nie musisz tego <laughs> robić. Dwóch rzeczy naraz. Spokojnie, liście nie uciekną. Stek też nie powinien przynajmniej. O, ten nasz kolega dorósł, z którym się spotykaliśmy, jak był jeszcze dzieckiem, jak my byliśmy dzieckiem. Więc możemy się też z nim spotkać. Ona musi ogólnie robić lekcję, jest 21, więc nie możemy jej puścić do szkoły bez lekcji, więc musisz koniecznie je odrobić. A ty trochę się przespałaś, bo ona ogólnie śpiąca była, więc się obudź i pomóż jej w odrabianiu lekcji, bo ostatnio się troszeczkę obijasz i tego nie robisz. Czasem czuję taki gniew, że nie wiem, co ze sobą zrobić, skoro nie mogę nawet porozmawiać z kimś, to myślę, że spoko.
No pomagaj jej. Czy ty już odrobiłaś te lekcje? Czy jesteś zbyt zdenerwowana? No nie możesz odrobić ich. No dobra, to wiesz co, to sobie idź spać i po prostu wstanie wcześniej rano i wtedy zrobi te lekcje, no bo no nie mogę jej puścić bez lekcji. A ty nie możesz odrobić, prawda? <laughs> Nie, dobra. Cały czas mają brudne ubrania, bo jeszcze tych nie odłożyły tak jakby, więc taki będą miały nastrójnik i trochę im to psuje humor, no ale cóż. No dobra, słuchajcie, także ja już będę kończyła powoli ten odcinek. Jak widzicie, no Eli jest nastolatką, więc tutaj już, no spoko. Myślę, że nawet coraz ciekawiej się robi, bo prawda, widzimy, Jen jest taka poukładana, taka wiecie, wszystko chce jak najlepiej, żeby było zrobione i tak dalej, i tak dalej. No a Eli bardziej taki troszeczkę, bym tak rzekła kolokwialnie, roztrzepaniec i taka właśnie bardziej, może troszeczkę chłopczyca, no ale bardzo mądra i ambitna, więc tak. Także tak, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, piszcie mi w komentarzach, jakie macie pomysły dla dziewczyn na przyszłość, bo coś czuję, że nie skończę tej serii po 5 odcinkach, bo sama się w nią wkręciłam i sama chętnie jeszcze tutaj z dziewczynami troszeczkę pogram, więc na razie tutaj będziemy sobie działać. Jeszcze nie wiem, ile będzie odcinków, ale zobaczymy. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak się podobało, subskrybujcie kanał, komentujcie, no i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!